Smartwatch HAMA 7000 łączy styl i funkcjonalność. Okrągła koperta, złote detale i biała opaska nadają mu elegancji, a wyświetlacz AMOLED 1,32 cala zapewnia czytelność nawet przy słabym oświetleniu. Za pomocą wbudowanego głośnika i mikrofonu możesz inicjować połączenia czy zadawać pytania Siri i asystentowi Google bez konieczności wyciągania telefonu z kieszeni. Dostaniesz także powiadomienia o wiadomościach z popularnych aplikacji. Smartwatch HAMA 7000 wspiera zdrowie i trening dzięki pomiarom tętna, tlenu we krwi, snu, energii i oddechu. Dzięki takim funkcjom można skuteczniej planować ćwiczenia fizyczne, lepiej zrozumieć swoje ciało i wprowadzać zdrowsze nawyki. Zegarek jest odporny na wodę, pył, wilgoć oraz zabrudzenia dzięki klasie IP68 i 3 ATM. Pozwala to na jego użytkowanie podczas pływania, biegania w deszczu i innych aktywności. Smartwatch posiada ponad 110 trybów sportowych, między innymi bieganie, wspinaczka czy joga. Wszystkie dane z ćwiczeń są synchronizowane z aplikacją HAMA Fit Move, umożliwiając szczegółowe monitorowanie postępów. Zegarek zapewnia do 8 dni pracy na jednym ładowaniu, co pozwala na długotrwałe korzystanie z urządzenia, a pełne naładowanie baterii trwa tylko 2,5 godziny. Smartwatch HAMA 7000 to funkcjonalność, komfort i elegancja na wyciągnięcie ręki.